No, kochani, mamy dzisiaj 15 listopada, godzina 5. No, to jest 5:34. Wypuściłem wszystkie kotki z pokoju, a właściwie tylko jednego, Żbiczka. Bo Żbiczek tylko był w pokoju. Majeczka była na dworze. Gdzie jest ciotka? Ciotka, gdzie jesteś? Była gdzieś tu. Też na dworze była. Przyszła do pokoju, powąchała i znowu na dwór. A ja <clears throat> saszetki jakie miałem, tam twarożek, w sumie chyba 3 czy 4 saszetki, dałem tutaj kotkom i wygląda, że się najadły. Tam jest chyba Gacuś, mamuśka, Czaruś. Tu kto tu jest? Żbiczek, Majeczka. A gdzie mi uciekła? Gdzie poszła już? Ciotka? Ciotka, gdzie jesteś? Była. Już jej nie ma. Może poszła pod drzwi, bo ona była całą noc na dworze, to na rano to wraca do pokoju, na oddział i do Miczurina na wyżerkę i spanie. Nie ma. A to ci mycyja. Gdzieś poszła. Gdzieś poszła. A zobaczę na skarpę, jak tam sytuacja wygląda. Kochani. No, pani Ewa ze Szczecina Pisała, że wysłała 20 puszek dla Soni. No ja już tam przekazałem wiadomość, ale napisałem, żeby puszki podjął pan Tadziu i pan Tadziu wykładał Soni, dlatego że no właściciel Soni nie jest osobą odpowiedzialną, poczytalną i nie wiem, czy on będzie jej dawał, czy on sam nie zje. Bo coś tam już takie jakieś słuchy chodziły, że on podobno lubi. Ale czy to prawda, nie wiem. No dobra. Gaculek jest. Jedzenie zjedzone. Mokre. Tutaj. No, gaculek zostało tutaj. No co ty? A co ty? Aha. Feliksa szukasz? Nie ma Feliksa. Tutaj też nie ma. To włożymy. Niech zjedzą. No. Czaruś, chodź. Czaruś, kiciulku. Tu jest jedzenie. Przestałem tam dawać przy wejściu na ogród Miczurina, bo to tak przy drodze ludzie chodzą, poza tym na widoku. Nie chcę, żeby nie drażniło. To tutaj. Tu jest osiedle na skarpie. Tu jest budka. To tutaj niech jedzą. No, chciałem podziękować pani Basi. Nie znam nazwiska. Nie znam miejscowości. Za wsparcie naszych kotków. Niesamowite wsparcie, jak na nasze warunki. Także Bóg zapłać, pani Basiu. A tu jest jakiś kot. Co to za kot tutaj jest? Się załatwia. Kiciulek, który ty jesteś? Kto ty jesteś? Co? Morusek jesteś? Kiciulek? Poleciał. Ty nasz jesteś? Nasz, któryś to. Widzicie tych tygrysów. O, trzy tygrysy sobie. Teraz bądź mądry, który jest który. Muszę się przyglądać. No. No, czarusia jest jeden czarny i nie ma problemu. No. Mamuśkę też poznaję.
No dobra. Cichutko jest, kochani. Cicho. Temperatura chyba 8 stopni gdzieś jest na dworze. No ja się ubrałem ciepło. O, tu od pani Adrianny tą kurtkę. Tak samo ta kamizelka od pani Adrianny. Jeszcze mam spodnie ocieplane od pani Adrianny. No uzbierało się trochę rzeczy od pani Adrianny. Pani Adrianna bardzo hojnie swego czasu mnie wspomogła w ciuchy. I teraz, jak jest zimno, to wykorzystuję to cieplutkie. No, kiciusie się najadły. Jak to się mówi, pierwsze koty za płoty. Tak. Tylko ciotka była i znikła. Gdzieś się zapadła. No nic, nie będziemy jej szukać. To tyle, kochani.
Isn't life so amazing? Sometimes it can get crazy, but hey, that's okay. We've got another day to make mistakes and say sorry. There's no sense in our worry, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.